Witam Was bardzo serdecznie, ja jestem Adi i witam Was w kolejnym vlogu na moim kanale. W tym vlogu opowiem Wam o spółce kapitałowej. Także jeżeli jesteście nowymi widzami na moim kanale, to bardzo bym chciał, żebyście zasubskrybowali, dali łapkę w górę, nie zapomnijcie kliknąć w dzwoneczek, żeby otrzymywać powiadomienia o każdym nowym filmie. Więc już nie przedłużając, lecimy z vlogiem. Więc jak już mówiłem na samym początku w dzisiejszym vlogu opowiem Wam o spółce kapitałowej. Także zapraszam Was do oglądania. Spółka kapitałowa. Spółka kapitałowa forma prawna organizacji podmiotów gospodarczych, najczęściej wykorzystywana w prowadzeniu dużych, dużych przedsiębiorstw, a także w wewnętrznej organizacji grup kapitałowych. Także myślę, że w tym vlogu byłoby na tyle. Trzymajcie się i do kolejnego vloga na moim kanale. Na razie.